siedemnastego września to data znacząca. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Rosjanie, podpisawszy uprzednio porozumienie z Niemcami, napadli na broniącą się Polskę. Rosjanie i Niemcy, dobiwszy uprzednio targu, postanowili znów zniszczyć Polskę i Polaków, a przede wszystkim polską inteligencję. Obozy, katownie, łagry są tego widomym znakiem. Tam zginęły miliony. siedemnastego września to dzień, który przypomina nam dopełnienie sąsiedzkiej zdrady. Powinniśmy zawsze pamiętać, z kim graniczymy na zachodzie i północy, a z kim, no może nie bezpośrednio, na wschodzie. To nasi wrogowie. Postępowanie Niemców i Rosjan w historii dawnej, niedawnej, a nawet współcześnie ciągle nam o tym przypomina. Jedni traktują nas jako podludzi i kolonię, drudzy jako zdrajców z pogardą. My powinniśmy ich potraktować tak samo. Narody, które mordują Polaków i Żydów tylko dlatego, że są Polakami i Żydami, nie zasługują na nic. I właśnie dlatego w każdym dniu, nie tylko siedemnastego września, w suwerennej Polsce jesteśmy czujni. Strzeżemy się agentur i fałszywych przyjaciół. Walczymy, wierzymy, wygrywamy.